Cześć, dzisiaj powiem o trochę nietypowym dla, że tak powiem, środowiska komiksów temacie, jakim było rozdanie Oscarów. Ale czy na pewno nietypowym? Oscary to, jak wiadomo, najbardziej prestiżowa nagroda na świecie i w sumie jedyna, do której przykładam jako taką wartość. W przeciwieństwie do Złotych Globów, gdzie w jury siedzi około siedemdziesiąt osób, a nawet trochę mniej, umówmy się, że w tym wypadku wystarczy, że zbiorą się w jednym pokoju, to nie jest takie trudne i mogą sobie razem ustalić, że ktoś tam zasługuje nagrodę, a ktoś tam nie zasługuje, a któryś to film jest bardziej amerykański, a któryś to nie. Na nagrody Oscarów głosuje ponad sześć tysięcy, można powiedzieć, członków Akademii Filmowej. I tak oczywiście wszyscy śmieją się od dłuższego czasu, że filmy, w których jest pokazana jakaś walka z niepełnosprawnością, zawsze mają większą szansę. Filmy, że tak powiem, bardziej amerykańskie, tak jak American Sniper, który pomimo tego, że filmem był dobrym, to bynajmniej nie był filmem wybitnym jak jego konkurenci, ale z drugiej strony statuetek nie zebrał. Zresztą wybiegam przed siebie i zaraz do tego przejdę. I tak zdarzają się takie kwiatki, kiedy któryś tam z członków Akademii przyznaje się, że zagłosował film, którego nie widział, ale jednak to cały czas mówimy tu o pojedynczych głosach na sześć tysięcy osób. To nawet kiedy jakiś aktor, który dostanie prawa głosu, zagłosuje na własny film, to na dłuższą metę będzie to tak naprawdę bez znaczenia. Dlaczego chcę mówić o Oscarach na kanale komiksowym? Dlatego, że coraz lepiej, aczkolwiek jeszcze w dosyć niewielkim stopniu, ale jednak zauważane są właśnie filmy na podstawie komiksów. O tyle co wcześniej mówiliśmy tutaj tylko i wyłącznie o walce o statuetkę za efekty specjalne, to teraz na przykład Guardians of the Galaxy zostało docenione nominacją za charakteryzację. I co prawda w tym roku żaden z filmów komiksowych nie odszedł do domu z Oscarem, to jednak wydaje mi się, że ta reprezentacja powoli zaczyna się coraz bardziej, że tak powiem, polepszać i być może w przyszłości Akademia zauważy również filmy komiksowe jako coś więcej niż tylko tanią rozrywkę, a raczej drogą rozrywkę, w której poza efektami specjalnymi nie ma nic więcej. Z drugiej strony film może niekoniecznie o superbohaterze, może niekoniecznie oparty na komiksie, ale jednak bardzo bliski tym klimatom i uważam, że przede wszystkim wybitny, jakim był Birdman, dostał aż cztery statuetki, w tym tą za najlepszy film roku. Jeśli ktoś jest fanem kina o superbohaterach, jak zakładam większość z was słuchających ten kanał i czujecie czasem może jakąś taką presję społeczeństwa o tym, jak to jest beznadziejne kino, jak to nie jest sztuka, jak jest taka właśnie bezmózgowa rozrywka, która do niczego nie prowadzi, zdecydowanie obejrzyjcie Birdmana. O Birdmanie jeszcze chwilę zaraz powiem, natomiast przejdę teraz bezpośrednio do samych filmów komiksowych. Tak, wiem, że niestety Interstellar zagarnęło statuetkę za najlepsze efekty specjalne, ale niestety dla naszego ulubionego gatunku filmowego następna po Interstellar była druga część Planety Małp. Szczerze mówiąc, to uważam, że była nawet powyżej Interstellar i jeśli coś powinno dostać Oscara za najlepsze efekty specjalne, to właśnie powinna być to Planeta.
Z tym, że wydaje mi się, że podobnie jak z filmami na podstawie komiksów, Akademia jeszcze trochę nie docenia motion capture. Może zmieni się to w na przykład Warcrafcie, w którym orki podobno mają odegrać wielką rolę. Tego jeszcze nie wiemy. Natomiast powołanie do życia, że tak się wyrażę, całych zastępów małp, które wyglądały tak realistycznie, tak rzeczywiście i grały przede wszystkim główne role. To nie człowiek, a właśnie Cezar, grany przez Andy'ego Serkisa, był głównym bohaterem tego filmu. Jest to niesamowity, według mnie, postęp technologiczny, niesamowity wiek, w którym żyjemy, kiedy postać taka jak właśnie małpa, która jest powołana przez komputery do życia, może być właśnie głównym bohaterem filmu aktorskiego. Nie ujmując tu oczywiście nic dla Groota czy Rocketa, albo niesamowitych efektów wizualnych w X-Men Przyszłość, która nadejdzie, tak jak powiedziałem, uważam, że jednak cały czas nie było to coś takiego niesamowitego, czego wcześniej nie było. To znaczy w Guardiansach było parę takich elementów na pewno, ale myślę, że jeśli chodzi o taki wybuch wizualny, to adaptacje komiksów nie pokazały jeszcze wszystkiego, na co je stać i w tym roku będzie dosyć ciekawa konkurencja. Stawiałbym normalnie na statuetkę za efekty specjalne dla Avengers Age of Ultron, gdyby nie fakt, że pod koniec roku wychodzi taki malutki filmik dziejący się w kosmosie. Mowa oczywiście o Star Wars, które, umówmy się, licząc na te praktyczne efekty specjalne, że tak powiem, do których J J Abrams obiecał wrócić i wszystko wskazuje na to, że to zrobi, mogą jednak Age of Ultron przebić. Nikt z nas jednak nie widział jeszcze żadnego z tych filmów, więc na osąd będziemy musieli zaczekać do końca tego roku. Trochę zmartwił mnie brak Oscara dla Guardians of the Galaxy za charakteryzację. Pomimo tego, że jestem ogromnym fanem Wesa Andersona i jego Grand Budapest Hotel i charakteryzacja Tildy, która została przetransformowana w tą staruszkę, mówiono o tym, że potrzebowała ona około pięciu godzin za każdym razem, kiedy musiała zagrać tą rolę, potrzebowało pięciu godzin, aby ją ucharakteryzować. To z tego, co słyszałem, transformacja Dave'a Batisty czy Zoe Saldany w Draxa i Gamorę nie trwała bynajmniej krócej, a szczególnie Batista wyglądał zupełnie inaczej. To, to była prawdziwa transformacja, podobnie zresztą Lee Pace zmieniony w Ronana. Ale tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że o tyle, co powoli, bardzo powolnym krokiem Akademia rozszerza, że tak powiem, swój punkt widzenia w kwestii filmów komiksowych i dodają kolejne kategorie, tak jak chociażby teraz charakteryzacja. Może kiedyś zostanie doceniony jakiś aktor, aczkolwiek muszę powiedzieć szczerze, na tyle ile wielkim fanem adaptacji komiksowych jestem, nie uważam, aby ktokolwiek jeszcze zagrał na poziomie, który postawiłby go obok innych aktorów, na przykład ubiegających się w tym roku o statuetkę. W żadnym filmie na podstawie komiksów nikt nie zagrał na poziomie Michaela Keatona w Birdmanie. No ale hej, wszystko przed nami. Benedict Cumberbatch był w tym roku nominowany, kto wie, co pokaże przy swoim Doktorze Strange'u. A w końcu jest to historia poniekąd o człowieku, który zmaga się ze swoją niepełnosprawnością, prawda? Muszę oczywiście jeszcze powiedzieć, jak wielką przyjemność sprawił mi fakt, że statuetkę otrzymała animacja Big Hero sześć. Dla tych z was, którzy może tego nie wiedzą, Big Hero sześć jest luźną adaptacją jednego z komiksów Marvela, dziejącym się jak najbardziej w tym naszym uniwersum, gdzie występuje Spider-Man, Kapitan Ameryka i tak dalej. Oczywiście w animacji jest inaczej, jednak jest to absolutnie bazowane na właśnie komiksach. W oryginale Big Hero sześć to japońska drużyna superbohaterów, należeli do niej na przykład tacy bohaterowie bardziej znani jak Sunfire, członek X-Menów, czy Silver Samurai, długoletni wróg Wolverina. I oczywiście to, co zobaczyliśmy w kinach, było dużo bardziej przystosowane dla młodszego widza i tak dalej, i tak dalej. Cały czas jednak było niesamowicie poruszającą, niesamowicie dobrze zrobioną i naprawdę mnie osobiście ta animacja zachwyciła. Podobnie zresztą jak krótkometrażówka Uczta, która była wyświetlana przed Big Hero sześć i również właśnie Uczta dostała statuetkę. Tak czy inaczej pokazuje to również, że komiksy są źródłem inspiracji nie tylko dla bezpośrednich adaptacji, takich jak właśnie Kapitan Ameryka czy Thor, które są dosyć wierne, ale także dla różnego rodzaju na przykład animacji, dla młodszego widza i nie tylko. W samym zresztą Big Hero sześć, podobnie jak w każdym filmie Marvela, swoje małe cameo ma nie kto inny jak Stan Lee. Wracając jednak na chwilę do Birdmana, jeszcze jestem niesamowicie zadowolony z tego, jak wielki sukces odniósł ten film właśnie w czasie gali Oscarów. I chociaż nie jest to, tak jak wspomniałem, stricte film oparty na superbohaterze, to jednak zajmuje się poniekąd tematyką właśnie takiego podejścia do tego kina masowego, nazwijmy to, do kina o superbohaterach. Zresztą, jak pewnie wiecie, postać głównego bohatera grana przez Michaela Keatona bazuje niejako na życiu samego aktora, a Birdman to tak naprawdę Batman, grany właśnie dwadzieścia lat temu przez Keatona. Na końcu chciałbym jeszcze powiedzieć, dlaczego uważam rozdanie Oscarów za ważne dla świata komiksów. Prawdopodobnie większość z was zainteresowała się tematyką komiksów, tematyką Marvela, być może też D C, poprzez filmy. Gdyby nie Iron Man, gdyby nie Thor, gdyby nie Kapitan Ameryka, Avengersi i tak dalej, prawdopodobnie wielu z was ominęłoby ten temat. Oczywiście wiedzielibyście, kim są te postacie, słyszelibyście coś o nich, ale na pewno nie interesowalibyście się nimi w takim stopniu. I oczywiście sukces kasowy tych filmów, który jest nie do zaprzeczenia, na pewno wpłynie w duży sposób na rozwój ich i na to, że będziemy ich tak dużo dostawać, to jednak pewne takie docenienie również ze strony krytyków, ze strony Akademii Filmowej jest niezwykle ważne. Nie po to, aby filmy były jakoś lepsze, aby zarabiały więcej pieniędzy, tak jak wspomniałem, ponieważ Disney czy Fox czy Warner Brothers mają to już raczej w kieszeni. Wydaje mi się, że również może poprawić się ich jakość. Nie żeby była zła, bynajmniej ja osobiście, jeżeli miałbym powiedzieć, to Kapitan Ameryka Winter Soldier według mojego osobistego zdania mógłby znaleźć się na liście nominacji do najlepszych filmów. Bynajmniej nie zasługiwał na statuetkę, ale jako siódmy, ósmy film spokojnie mógłby się tam znaleźć. Uważam, że był właśnie tak dobry. Chodzi mi przede wszystkim o to, że tak jak na przykład Transformers cztery filmy mogą być niezwykle dochodowe, ale to nie znaczy, że muszę je oglądać z przyjemnością, ponieważ Może tego jeszcze wcześniej nie mówiłem, ale Transformers cztery uważam za najgorszy gniot ostatniego roku i po obejrzeniu tego zastanawiałem się, co ja właściwie obejrzałem i jak bardzo ucierpiały moje szare komórki. Ten film był po prostu tak głupi, tak denny. Uważam wręcz, że sztuką było zrobienie czegoś tak beznadziejnego. A mimo to był on jednym z bardziej kasowych filmów ostatniego roku. Dlatego, chociaż może dostanie statuetki, nominacja nie jest jakimś wyznacznikiem ostatecznym jakości, to uważam, że lekkie skręcanie w stronę, że tak powiem, Oscarów, nie znaczy to oczywiście, że nie będę niesamowicie smutny, jeżeli w ciągu najbliższych pięciu lat żaden film nie dostanie statuetki za coś więcej niż efekty specjalne, ale tak jak powiedziałem, lekkie skręcanie w tą stronę, lekki fakt, że Akademia zacznie zauważać i być może studiu zacznie również zależeć na tym, aby Akademia ich zauważała, da nam tą pewność, że filmy Marvela, filmy Warner Brothers, filmy Foxa nigdy nie zaczną przypominać Transformersów cztery. To tyle, jeśli chodzi o moje komiksowe podsumowanie gali Oscarów. Jeśli chodzi o nadchodzące, co słychać w Marvelu, wiem, że nie było go chwilę dłużej. Wynika to trochę z moich osobistych problemów, ale także z prostego faktu, że po ogłoszeniu wielkiej kolaboracji między Marvelem a Sony w kwestii Spidermana tak naprawdę nic się większego nie działo. Komiksy oczywiście omówię wszystkie w większym pakiecie, natomiast poza jakimiś nowościami castingowymi, pojawienie się Nightcrawlera czy Colossusa, które oczywiście fajnie omówić i fajnie powiedzieć o nich dwa słowa, nie było żadnej naprawdę takiej większej informacji, to połączenie Sony i Marvela, że tak powiem, przyćmiło wszystko i być może pozostałe studia na razie czekają, aby, że tak powiem, ich informacja walnęła z odpowiednim hukiem, a teraz byłaby po prostu przyćmiona. A jakie są wasze spostrzeżenia w kwestii rozdania Oscarów? Co wam się podobało, co wam się nie podobało? Czy uważacie, że ktoś powinien dostać statuetkę, a może jakiś wasz ulubiony komiksowy film widzielibyście w jakiejś kategorii, może za kostiumy, może za coś innego? Piszcie w komentarzach, chętnie z wami porozmawiam na ten temat. Do następnego razu. Cześć.